Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mount & Blade z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Jesteśmy w środku bitwy. Poprzedni odcinek przerwałem tylko dlatego, że mi się wydaje, że po prostu już był odrobinie za długi. Nie chcę przekraczać, żeby odcinki były ponad 25 minut, a nie jestem pewien, że nawet nie trwa coś obok tego. Więc ciśniemy ludziska. Czemu nie chcę przekraczać ponad 25 minut? Bo potem mi się nienormalnie długo konwertują. Jakoś odcinki tak po 20 minut konwertują mi się... Teraz jak już mam nowe metody na konwertowanie, bo znaleźć metodę idealną, mi się wydaje w miarę, jak na ten moment, przy moim komputerze, konwertuje mi się godzinę. Jakbym miał lepszy komputer, pewnie konwertował mi się z 15-20 minut, ale w moim kompie się konwertuje godzinę. Ale jak materiał ma już 30 minut, no to praktycznie jakby tak chcę policzyć, powinien konwertować się półtorej godziny, nie? Jak mniej więcej 10 minut na pół godziny, nie? A wiecie, ile się konwertuje? 3-4 godziny. Więc nie przepadam z długimi odcinkami ogólnie, takimi co trwają ponad 30 minut. Dlatego dociekając odcinki trwają między 10 a 25 minut. A my tu ładne wsparcie robimy naszym żołnierzom, bo oczywiście nasi żołnierze są tacy mądrzy, żeby okrążyć. Mądrzy. Silverek wymyśla nowe słowa. Mądrzy. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to nie wie, że walczymy w całkiem fajnym zamku, kurczę. Najpierw to była taka fajna bitwa o schody. Teraz ja mam taką dość ciekawą, aż fajna, no. <laughs> Praktycznie nic nie widziałem, ponieważ walczyli w takim korytarzu, się mieściło po 5 osób, a się tam wbiło 200 osób mniej więcej i chcieli się między sobą bić. Ale taka ciekawa bitwa niestandardowa jak na Mount & Blade, bitwa o schody. Teraz jest bitwa na otwartym polu. Takie schody na przykład były fajne spirale na przykład. Byłem ciekawy się walczy w tym zamku, czy że takich zamków jest więcej ciekawych. W Nowej Ojczyźnie właśnie. Takich niestandardowych. Których polega tylko na wbieganiu albo po wieży, albo po tym, po drabinie i tam na walkę potem. No bo bitwa w tych zamków według mnie przynajmniej jest dużo, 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 dużo fajniejsza niż taka normalna. Daje dużo więcej frajdy. Tam kolejni już biegną. To się zastanawiam w poprzednim odcinku, czy tam przypadkiem nie da się ten właśnie do tego zamku wejść, ale skoro oni z niego wybiegają, to pewnie by się dało. Gdyby Mount & Blade był taki bardziej strategiczny, to można byłoby to ciekawe bitwy urządzać. Albo ogólnie jakby Mount & Blade właśnie w multiplayerze można byłoby grać powiedzmy tymi jednostkami, by się spotykało we dwóch dowódców, to można byłoby fajnie tej taktyki robić w takich zamkach właśnie podwójnych. A tak właśnie to się nie da, bo niestety ta gra jest taka dziwna. Że jest ten multiplayer to jest tylko walka PvP, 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 ale takie PvP bez użycia armii. To ja naprawdę nie lubię Mount & Blade'a multiplayer, naprawdę. Ja go nie toleruję zbytnio. No nie, Mount & Blade multiplayer jest takie sobie. Teraz powstaje ta nowa gra, Rose and coś tam, jakoś tak ona się nazywa, która wydaje się ciut ciekawsza, jeżeli chodzi o aspekt multiplayer. A jest na podobnym właśnie stylu do Warbanda, ogólnie do Warbanda, ogólnie do Mount & Blade'a. Więc może jak będę miał możliwość nie zagrać, to sobie coś nim nakręcę.
Więc żałuję też cały czas, że nie mogę tego Dark Soula nagrywać. Dark Soula. Takiego Saula, Silverek, mówi się Soul. Dark Souls. W ogóle Souls, powinien mówić. Ale no niestety mój komputer na to nie pozwala. Chciałem taką niespodziankę zrobić, zrobić kolejną nową serię. Jako że nagrywam 3 odcinki, a moja postać ma wbitą włócznię w rękę i w ogóle to najwidoczniej nie boli, skoro nic z tego nie robi. Ma też strzałę wbitą w tarczę, nie wiem, nie w tarczę ma wbitą od boku. Na szczęście, a nie na szczęście, na przykład, nie wiem, w serce jeszcze winęła ciebie. Tylko w ogóle serii mam dużo, tak pewnie byście powiedzieli, Silverek, byłaby kolejna seria, jak ty to niby ogarniesz, już teraz nie ogarniasz. Masz Project Zomboid, masz Warbanda, masz Fallouta, masz Zeldę, masz Gothica, te główne 5 serii, które aktualnie kręcę. To jest już za dużo, bo patrząc na je wysyłam dziennie odcinków, to nie do końca. Poproszę ten zamek też na nagrodę, może przynajmniej ten mi da król Haural zasrany. Uj, ile awansów, ja cię kręcę. No jest tu jakiś garnizon, tam tutaj jest 5 kuszników, tam inne badziewie. Daję tylko po to, żeby nie wiem, <laughs> nie wiem, po co i dwóch chętnych tak daję. Bo te konie nie wytrzymają za długo. Ta, wytrzymają ile? 5 sekund? No zawsze te 5 sekund pył więcej będzie, a nie chcę ich w swojej armii, nie potrzebuję ich w swojej armii. Tylko mi to morale zmniejsza. Bo czym więcej jednostek, tym mniejsze morale, a czym mniejsze morale, tym większa szansa, że jednostki zaczną mi uciekać, więc nie jest fajnie. O, król Has postanowił marszałka Haringotta. Czyli marszałkiem nowym jest Haringot, jej! Bo głosowaliśmy na Grind Avatar, czy jakoś tak, nie? Czy też na Haringota? Nie pamiętam. No pamięć jest krótka. Trwa tylko 5 minut zazwyczaj. Sorry. Podbiliśmy w sumie już 2 zamki. Wow, nieźle nam idzie tak naprawdę. 2 zamki podbiliśmy. W niecałe ile? Kilka odcinków? Niecałe 2 odcinki. No dobra, nie 2, lecz 3 odcinki. Zrobiłem sobie małe cięcie. No i co jeszcze powiem ciekawego? Trochę mi się temat urwał, bo zrobiłem cięcie na jakieś 5 minut tak naprawdę, więc niezbyt pamiętam, o czym mówiłem. Zdążyłem się wytrącić z równowagi komentarza. I teraz tak, podbiliśmy te 2 zamki. Czekam ogólnie na werdykt, komu je przydzieli ten zacny nasz król Harlos, tak bardzo się kochamy. O, się biega zamek Randy, trzeba pójść tam pomóc. No i ogólnie będę teraz starał się w najbliższym odcinku, a nawet i może i dwóch, będę starał się doprowadzić do tego, żeby ludziska, żeby nasze wojsko się rosło takiej ilości, żebym był w stanie podbić trzeci zamek. Ho, ho. A ten Najon Ula Salami powinien spieprzać. Ul Samaj. Garnizonu nie ma. Przynajmniej jedno jest to zostawię, tak, nie wiem po co na to, ale jedno zostawię dla jaj. Jedno kusznika. Daj, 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 daj. Jak ktoś kojarzy, z czego to jest, to gratulacje. Bo to jest, to pewnie każdy kojarzy, mi się wydaje. Każdy, kto nie ma, nie wiem, 90 tysięcy lat. Powinien to kojarzyć. Daj, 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 daj.
Dobra, umiejętności. Siła do 14, naszego Bunduka. Bunduk też jest niezły wojownik. W ogóle te wszystkie moje NPC stały się takie... Kurczę, już nawet niezłe naprawdę. Większość moich NPC ma 15 poziom mniej więcej. Nie jest to jakiś masakryczny, jest to nawet praktycznie dość niski. No ale jeszcze 5 odcinków, nie no 5 nie, ale tak 10 odcinków temu mieli coś około 9. Więc jest nieźle. W ogóle Firent jest czym walczy? On kuszą póki co nie walczy. Nie wiem, czy w broń ma. To później się w nim kusznictwo. Tam jeszcze Kleczy, jest czym Kleczy tam. Kleczy ma kolejny poziom. Kolejny punkt w siłę, o wytrzymałość, może o jeszcze siła uderzenia, pięknie po prostu. Więcej broń jednoręczną. Kleczy genialnie idzie aktualnie. Nasze NPC stają się coraz silniejsze, zwłaszcza oczywiście najsilniejsze NPC to Gundowald i... Najsilniejsze NPC dodaje Gundowald i Wania, no ale nikt im jakoś specjalnie nie odchodzi od umiejętności. Widzę, że mogę Gundowaldowi troszeczkę umiejętności rozdać, to mu z chęcią je rozdam. Mogę mu tyle. Ciekawe, czy Wani też mogę dać parę punktów właśnie. Bo nie co oni te punkty mają, bo oni w ogóle nie nabili poziomu. Gundowald ma aż 44 punkty do rozdania w umiejętnościach. Nie wiem skąd. Może ja po prostu nie rozdane wcześniej, ja to nie zauważyłem. Gundowald ma 36 poziom, ale fakt, już ten exp, który jest wymagany do poziomu u niego, to i mimo tego, że poziomu co dawno nie dostał, ma jeszcze 70 tysięcy wymagane. No a mi jako postaci, która dowodzi, jest ciężko na 50 tysięcy, a do levela potrzebuje aktualnie 25. 25 tysięcy expa mi jest ciężko nabić, to dopiero jemu te 70 tysięcy, jak on wiesz, zupełnie inaczej bije te poziomy niż ja, to bije, dostaje doświadczenie tam za właśnie dowodzenie, za misję, a on nie dostaje tego. Jak tam morale 72, morale są genialne. A nie mogę ich spuścić w dół. Spuszczę morale w dół, papa, tracę wszystkie, nie, nie wszystkie, ale tracę wielką część moich jednostek. Znowu przepraszam za małe cięcie, ale jak mówiłem, to będzie koniec, bo będziemy tracili dużo jednostek z powodu strat morali. I to dużo mam na myśli, że może stracić nawet 10 rycerzy w ciągu kilku dni. Traktat pokojowy, kpisz sobie ze mnie tak głupia gro, kpisz sobie ze mnie traktatem pokojowym, naprawdę? Naprawdę, traktat pokojowy teraz? No a zresztą, przejąłem dwa zamki, będą dzięki temu problem traktatem pokojowym. To nie jest zły pomysł. Tylko chciałbym przynajmniej, żeby jeden z tych zamków trafił do osoby o imieniu Silverek, wiecie? Jakby król Haulaus był skory dać mi ten zamek, byłbym bardzo wdzięczny. Zresztą wiecie, ciągle, że tam skory dać, bla, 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 skoro pewnie by mi dał. Wy tak sobie myślicie, że tam pewnie dać i co ty tam głupoty gadasz, po co się w ogóle tym przejmujesz, to jest tylko gra. Tylko gra się w ogóle nie przejmuje, tylko tak właśnie robię taką, jak powiedzmy, dramatyzację. No bo jest wkurzona to, że ta gra jest tak inaczej ustawiona. Jakaś tam uczta, dobra. Praven, to pójdziemy do Praven. Chociaż nie pójdziemy do Praven. Najpierw pójdziemy do Dirim po jedzenie, a potem do Nordów. Nie chcę tracić morali, nie mam czasu na tracenie morali. Nie mam czasu na tracenie morali, dziwnie to brzmi, no ale wiecie, o co chodzi. Nie mam... Powiedzmy, będę miał problem, żeby stracił morale.
Moi żołnierze, trzeba iść na bitkę, gdzieś się pobić, a największa bitka będzie aktualnie u Nordów, bo postanowiłem ich sprowokować do walki z nami. W ten sposób, że no, zacząłem z nimi walczyć ogólnie. Za to się Harlaus na mnie troszeczkę obraził. No, zobaczymy. Jak to będzie z tym właśnie przydzieleniem Milena. Tam jakieś rycerze z Delgado, właśnie tak myślałem, że są rycerze z Delgado. No i są dość mocni, naprawdę. Jeżeli nie macie dostępu do ciężkich satańskich rycerzy albo do innych tego typu jednostek takich najwyższego poziomu, to naprawdę warto jest takich sobie wziąć. Tylko to znaczy sporo kosztują, ale też no ciężcy satańscy też darmowi zbytnio nie są. 46 to nie jest mało. Dobra, sprzedajemy naszego jednego więźnia. No dużo nie był wart, no ale cóż, zawsze więcej niż mamy. Kasa nam się kończy, tylko że dużo wypłaciłem, to nie jest fajnie tak naprawdę. Tu widzę, że poszedłem na rynek, ale tu kurczę, rzeczywiście nic ten gościu nie ma, bo jeszcze mu się towary nie zmieniły. Więc musimy jechać do Zelmor. No dobra. Raz kozie śmierć. I w ogóle teraz mam taką opcję, bo nie tłumaczyłem wam tego wcześniej, bo dowiedziałem się zupełnie niedawno, że jak się, powiedzmy, atakuje jakąś inną nację, czy nie niedawno, ale już jakiś czas temu, o tym zapomniałem, że jak atakujemy inną nację, a nie mamy z niej wojny i nie, jesteśmy normalnym członkiem, a nie królem, to nacja otrzymuje jakby to powiedzieć status, powiedzmy sobie, nie wrogości, powiedzmy status tam, jak się nazywało dokładnie, dajcie mi sekundę, status prowokacji, tak. Jeżeli nie, jakoś nie będziemy specjalnie ich bili po tej prowokacji, tylko po prostu nie powiemy im dwóch lordów i tyle w temacie, to najpewniej oni tą prowokację zupełnie oleją, wojny nie będzie. Dopiero jeżeli zaczniemy się z nimi naprawdę mocno tłuc, bardzo, bardzo mocno tłuc, to się nas na tyle wkurzą. Arwa Perłowa? Ona jest chyba tą, co chce, ta, jest matką Saranidów i ich prawdziwą królową. Tak, tak, tak. Stanął po jej stronie, ale niestety no, nie mam takiej mocy, żeby walczyć z całym państwem Saranidów. Musimy mieć dużo NPC-ów, dużo armii. Najpierw własne państwo mieć, żeby pograć takim tym. Chociaż jako marszałek też można, to się nie ma co oszukiwać. Jako marszałek, nawet niekoniecznie marszałek. Jak ktoś sobie nabije duży poziom, może to zrobić samemu nawet. Sądzę, że jakbym już teraz miał około 40 poziomu i z 250 takich jednostek ja mam aktualnie, tych najlepszych, to bez problemu bym sam wszystkich Saranidów tam wytłukł wszystko. Ale jestem o połowę niższy, jednostek mam 4 razy mniej. Bo mam jednostek niby 200, to niby 250 to 200 to nie jest czterokrotność, ale mam tylko 50 ciężkich rycerzy, bo tu chodzi, żebym jak najwięcej ich miał. To widzę, Nordowie palą Burglen, to może my tak jakby spierzemy im dupę za to. O, co się stało? Hrabia Despin. Nie chciałem z tobą gadać, ale chyba według ciebie zasługuje. Może mi to dasz?
Na pewno mi tego nie dasz, kurczę. Kolego. Może kogoś innego. Hallaus. Ham jeden, ty gruby. Teraz znowu plądruję to pieprzone miasto. Dobra. Dadzą to dadzą, to nie dadzą, to nie dadzą. Jezus, mamy problemy. Chociaż mają problemy. Chociaż no chciałem te zamki mieć, bo to jest zawsze więcej kasy. A ty stój, bo chcę cię pokonać. O, ten w ogóle wygląda jakiś dziadek. Jestem Silverek. Nie chcę się zbytnio tu dziadka, no ale cóż. Jest wrogiem. Dla mnie. <laughs> Dla mojego królestwa niezbyt, bo no w sumie to ich atakuje, a nie oni nas. Oni nie jestem pewien, że w ogóle nas atakują. Tak naprawdę. Z tego powodu, że są tylko, wiecie, zaczepieni przez nas, że ich pobijamy troszeczkę, ale na dłuższą metę wojny nie ma, więc oni nas nie atakują, tylko ich atakuje. Ale mówię, atakuję ich z tego powodu, że potrzebuję mieć jakąś wojnę. Skoro wojna z Konitami się skończyła, no to nie mam innej opcji, muszę z kimś walczyć. A jak przestanę walczyć, stracę morale. Jak stracę morale, to ta armia zostanie zredukowana do połowy, albo i więcej. Bo nie będę w stanie, po prostu nie będą ze mną walczyli, bo będą mieli za małe morale. A morale najłatwiej jest zwiększyć, taka właściwie jedna metoda, jeżeli nie ma się powiedzmy przywództwa na poziomie 15, bo w nowej ojczyźnie można mieć umiejętności na 15, a nie na 10. Przywództwo na 15 i wszelkiego jedzenia, jakie jest dostępne w plecaku, to najlepszą metodą jest właśnie bicie się z innymi, powiedzmy tam wygrywanie jakiejkolwiek walki i tym podobne. To daje najwięcej morali. Ogólnie walka daje najwięcej morali. Czyli nie przegrana, nie? Ale ogólnie walka. Bez walki morale w końcu zaczną spadać. Gdy mam 80, to jest dużą ilością, naprawdę dużą. Ale jak spadną mi do 40, to nie będzie wcale dobrze. Jak spadną mi do 30, to już będą mi jednostki uciekały. A jak do 10, to już w ogóle będzie masakra, po prostu będzie uciekało codziennie, uciekały powiedzmy po 6 czy 7 elitarnych jednostek. Ale w końcu tego nie chcemy, chcemy właśnie być silniejsi, żeby móc ratować Królestwo Swadii teraz. A potem w przyszłości, a potem gdy już Królestwo Swadii uratujemy, zajmiemy się go po cichym przejęciem. No po prostu będę chciał jak najwięcej lordów sobie z Królestwa Swadii właśnie zjednać, już to mówię nie raz. I dzięki temu będę miał dużo lordów do własnego państwa, jakie założę. Jeżeli będę powiedzmy u jakiegoś lorda stosunki 20 albo 30, to będę zgodzić się do mnie dołączyć do mojego państwa. A powiedzmy jak wezmę sobie tam, nie wiem, 10 lordów od Swadii, z NPC sobie drugie 10 lordów, potem kolejne 10 do przyszłości jeszcze dołączę sobie z jakichś innych państw, no to będę miał już powiedzmy 30 lordów. Z 30 lordami najsilniejsze państwo na świecie jest moje. A mój pies kocha szczekać naprawdę. On tak kocha szczekać, że ja cię kręcę. Więc was za to bardzo przepraszam. Hał, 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 hał. Let's dogs out, uf, uf, uf. Bo ty nie wiesz, a ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem. Cytat by Nasus. Nasus Nasusowski. Bo ty nie wiesz, a ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem.
Gościu, nie. Gościu się przewrócił. Turururum. W ogóle muszę przyznać, że troszkę nie rozumiem tych osób, chociaż no faktycznie jest taka śmieszne. Tych osób, co tak bardzo się ekscytują tymi filmikami z Team Fortress 2, takie powiedzmy tam, nie wiem, jakieś tam Heavy in the Galaxy, ble ble ble, Heavy tam Jumps, jakieś tam Heavy Beers i tak i tym podobne. Niby to jest śmieszne. Zajebiście, moje jednostki na pewno z tego wąwozu wyjdą sobie bardzo szybko. What the fuck w ogóle za zaginanie czasoprzestrzeni. Zaginanie czasoprzestrzeni normalnie wersja hard. Jak oni się po tym pytają, nie mam tego pojęcia, mnie się nie pytajcie nawet. Ale powiedziałem, troszkę nie rozumiem tego, te filmy są naprawdę śmieszne, niektóre. Ale no kurwa, jak można oglądać takie filmy codziennie po kilkadziesiąt razy, kurwa, to jest po prostu powalone, jakieś tam, nie wiem. Bo jak te filmy tworzy, ja mam pytania, są tak walnięte. I że ja ci kręcę po prostu. Wiem, że Team Fortress jest tak przez Garry's Moda i Valve Studio, czegoś tak się nazywa. Po prostu jest teraz niezwykle popularny, bo to w końcu można łatwo robić fajne, jakieś w miarę śmieszne filmiki właśnie, jak mówię. No ale tych filmów jest tak dużo, niektóre są tak już po prostu bezsensowne, że to jest takie no... Nie rozumiem po prostu niektórych osób. Jak widzę jakiś śmieszny film, to serio, jest fajnie, ale jak widzę jakiś film, który, nie wiem, heavy, kurde, wyciąga mu się szyja na kilometr, do tyłu w ogóle szyja, on się jakoś kręci w kółko, robi ble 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 i mówi I am heavy, I am heavy, I am heavy, o i tak dalej, to jest takie troszkę bez sensu. Mhm. Jak też tak sądzicie, dajcie łapkę w górę. A jak nie, dajcie łapkę w górę. A jak myślicie, że prawda jest pomiędzy, dajcie łapkę w górę. Jak dacie łapkę w górę, to dajcie łapkę w górę. Ale ja jestem łapkogórny. Ale ja jestem hater. Łapki w górę chcę. Choć hater to nie jest zbyt. Ale ja jestem ten sęp. Łapki w górę chcę, widzicie? Silverek sęp zasrany, łapki w górę chcę. Ma Silverek 10 łapek pod każdym filmem, powinien się cieszyć. Łuk z tym, że film mają po 100 wyświetleń, ale mają masz po 10 łapek. Foch. Tu, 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 tu. Jeżeli było śmiesznie, to może mam wyświetlenia, ale te wyświetlenia przynajmniej są w większości oznaczenia prawdziwe wyświetlenia, czy oznaczają wyświetlenia, które ktoś obejrzał do końca. No bo powiedzmy, jak kręciłem Minecrafta, dajmy na to, to miał często na przykład wyświetlenie po, dajmy na to, znowu tą mówię, a dajmy na to, miał wyświetlenie na przykład po 5000, 3000, 2000, 1500 i tak dalej, ale miał oglądalność na przykład 20%. Czyli z 5000 oglądało go 1000 osób. No dobra, to jest dużo, no 1000 osób to nie jest mało. Ale no jak powiedzmy odcinek po 1000 miały po 10%, tam po 20, to było 100 osób, kończyło 200 osób. A tutaj ogląda 100 osób, ale i 80 osób znaczy kończy na przykład ze 100 osób, to jest dla mnie niezły wynik. A tam mamy kolejnego Jarla, jak tam nasze moraliki. 57, czemu spadły? Nie rozumiem tego.
Ciekawe, czy spadną po tej walce. Jak spadną po tej walce, to znaczy, że chyba nie mogę bić tych. O, wojna, wojna! Tak, jak najchętniej wojna. Jak najchętniej jestem do wojny. O Jezus, zostało nam ten. Ała, jedzenie się skończyło. Ajajajajaj, 45 morale. Szybko do miasta. Ale chamstwo Harlausa, widzicie? On za cholerę nie jest po naszej stronie. Mamy za mało tej znajomości z tymi lordami jeszcze. Kurczę, naprawdę. Żałuję, że ten zamek nie jest nasz. Mogliby zalić królestwo Swadii i wiecie, i... No i powiedzmy na własną rękę ten zamek zająć i w ogóle założyć własne królestwo. Ale no nie dałbym rady, naprawdę, nie dałbym rady z aktualną ilością. Musiałem tam siedzieć dzień i noc, aż w końcu bym się kasa skończyła i w końcu ten zamek mi ktoś przejął, koniec końców. A po drugie, mam mało prawa panowania, więc pewnie władcy by mnie nie zaakceptowali jako takiego innego władcę i miałbym wojnę ze wszystkimi na początek. A w tamtym miejscu wojna ze wszystkimi była beznadziejna, bo i Swadia, i Nordowie, i te. Nie no, to nie może nie, ale Swadia, Kręgieci, wszystko by się na mnie rzuciło jednocześnie i bym przegrał, koniec końców pewnie. Dobra, porozmawiam z mistrzem gildii, już nie wiem po co, dobra, bez sensu. Czasami widzicie opuszczony budynek, ale to nic niezwykłego. Ta, nic niezwykłego. Opuszczony budynek, tak, nic niezwykłego. Proza, milordzie, proza. Dobra, wiecie co? Zacznijmy w kolejnym odcinku zagrajmy w Mount & Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. W kolejnym odcinku zajmiemy się wojną z otokami. Dziękuję za obejrzenie. Hejka.